Tylko z której połowy by to odeszło? No bo nie wiem też, jak ta piekarnia będzie działać, czy ktoś będzie kupować u ciebie chleb.
No, albo może tak, żeby, nie wiem, żeby najpierw odebrać ileś tam procent dla pracownika i później to, co zostanie, podzielić dla nas. Nie wiem ile, z 20% może?
20% to jest o wiele za dużo.
A bałem się, że za mało.
Może zamiast dzielmy się zyskami, płaćmy pracownikom jedzeniem.
O, może, no.
I wtedy byśmy mieli dalej 50 na 50, to oni by dostawali jedzenie. No.
No po prostu część tego jedzenia z piekarni, na przykład.
My nie jesteśmy zaspani, my jesteśmy biznesmenami, Kafi. Dobra. A jak byś to widział? Znajdźmy miejsce, chodźmy poszukać. To widzisz na terenach Paktu Linii, czy gdzieś poza?
Co tutaj jest? Kierownik dróg. Dużo mnie ominęło. O, wow! Wow, taki duży budynek? Co jest? Dobra.
Powiedzieć, jak ci się podoba. Budowaliśmy go z Jodeuszem.
Niemożliwe, taki... Wow, super normalnie. To jest chyba w tym momencie najpiękniejszy budynek na brygadzie. Normalnie.
Mój dom jest najpiękniejszy, wypraszam sobie.
<laughs>
A widziałeś mój dom? Taki ty widziałeś? Bo ja mam nowy dom.
Nowy... Nie, no aż tyle mnie ominęło. Ja jeden dzień nie grałem, jeden dzień nie grałem dosłownie.
To jest dom Grabarz ogólnie.
Tak, do góry wchodzi się przez mój dom.
To jest mój.
No fajny, fajny, taki nowoczesny, nie?
Mam widok na swojego najbardziej ukochanego sąsiada, jak wstaje w nocy po piwo.
<laughs>
Widzisz, mogę obserwować tam.
Ale tamten domek przebija wszystko normalnie.
A jak mi się podoba?
Widzisz, patrz. I mogę tam i rzucić coś na przykład. Łap.
<laughs>
No nie doleciała, ale dobra. Chodźmy znaleźć jakieś miejsce na tę piekarnię fajne. Może potem dorobimy jeszcze dach, bo na razie jest kolejne piętra na brygadzie tych mineshaftów. Jak wtedy nam się uda dorobić te piętra, to możemy zrobić na dachu takie może miejsce do jedzenia.
No.
I wtedy to by się nazywało Roof.
Aha. Że od razu jak ktoś kupi, to na miejscu może zjeść, tak?
Tak, taka restauracja można powiedzieć.
Czaję, czaję. Dobra, wielkość, no wielkość chyba dobra.
To teraz stawiaj te. Patrz tam, gdzie chcesz okna.
No, na okna trzeba będzie zostawić pewnie tu. Nie wiem, jakoś... Dobra, takie będzie dobre podwójne okno. Dobra, mi się już skończyły te cegły.
No weź, chodź.
Dzięki. I tutaj też. A dobra, bo tutaj już nowe piętro, tak?
No nie wiem, gdzie te nowe piętro by było, szczerze.
W sumie tak chyba, w sumie chyba wystarczy, no.
Gdzie było trzy na głowę miejsca.
Aha, no bo jeszcze trzeba te okna zabudować.
No to zabuduję.
O tak chyba, coś takiego. Dobra, i tutaj. Tutaj z tyłu może jakieś jeszcze większe okienko.
Tak jak tam ci idzie chyba.
Dobra, buduję dalej. Ej, bo mi się... O, bo mi gra bardzo laguje.
Escape, escape, escape!
Co ja tu narobiłem? Dobra, budujemy dalej.
Dobra, to już może zacznę budować taką ladę gdzieś tutaj.
A tu na tej ścianie też zostawiać bez okna?
Której?
O tu, gdzie są te drzwi? Gdzie będą te drzwi?
No tam miało być okno przecież, takie w stylu ten.
No miało być.
No to czemu nie zabudowałeś?
To nie wiem, kto to zabudował.
Gdzie wy robicie?
No jak jest droga tam, gdzie uwięziałeś biednego
No nie, wypadłem, wypadłem! Ach.
No kurde, no jak to?
No ja nie mogę.
Nie udało mi się.
Ojej. Teraz będzie sprzedawany pierwszy chleb. Będzie sprzedawany pierwszy chleb na Brygadzie 2. <laughs> Znaczy no w tej piekarni przynajmniej. Kafi zamierza kupić jeden stack. O, miło, bo mieliśmy dzielić z Jodeuszem. Możesz sobie Snaki pierwszą zapłatę wziąć, całą dla siebie. Okej, okej. Proszę. Napiszemy i Kafi ma pierwszy sprzedany ever w tej oto piekarni chleb. Snaki, chodź za niedługo do Cyklopolis. Dobra, bo już nowe miasta powstają, nie wiem. Bo ja to kręcę na przestrzeni dni, także różne rzeczy tutaj się dzieją. No i super, i mamy żelazo. Dzięki i zapraszam ponownie. No, i słuchajcie, mamy pierwszy zysk. I co? I fajnie, mogę sobie zostawić, Jodeusza napisał. Fajnie, żelazo zawsze się przyda. Dzisiaj dostałem też troszkę w prezencie od Jodeusza, więc sobie od razu zrobiłem zbroję. Więc od razu zrobiłem taką, znaczy no, zbroję, sam jakby napierśnik, ale i tak. Tak czy inaczej, tutaj już właśnie z tego żelaza, które dostałem wcześniej, pomyślałem, że zrobię takie drzwi żelazne, wiecie, żeby nie można było tutaj jakoś łatwo wejść. Tu na górze piekarni będzie taki taras, tak? Właśnie w planach jest, żeby zrobić taki taras, albo przynajmniej takie miejsce do siedzenia. Ja myślałem nawet, żeby to jakby rozbudować i faktycznie taki wystający taras zrobić. Dobra, idę do Cyklopolis, idę do Cyklopolis. Już niedługo będziemy kończyć ten odcinek.